Ziemia to planeta, która liczy sobie już ponad 4,5 miliarda lat. Człowiek na Ziemi pojawił się stosunkowo niedawno. Jednak konsekwencje tego pojawienia się są silnie zauważalne. I nie mam tu na myśli tylko śladów historycznych, takich jak odcisk stóp sprzed 400 tysięcy lat, czy też kości Homo sapiens sprzed zaledwie 300 tysięcy lat. Chodzi mi o to, jak człowiek globalnie zmienia planetę, na której żyje, szczególnie w ostatnich kilkudziesięciu latach. Degradacja środowiska przyrodniczego to jeden z największych problemów na świecie. Codziennie do atmosfery, hydrosfery oraz litosfery i pedosfery przedostają się tony szkodliwych substancji. Większość z tych zanieczyszczeń jest skutkiem antropopresji. Antropopresji, czyli... No właśnie, napisz w komentarzu swoimi słowami, co według Ciebie oznacza to słowo.
Daj suba, kliknij dzwoneczek.
Witaj na kanale Geografia SP. Głównymi skutkami zanieczyszczeń na naszej planecie są m.in. emisja pyłów i gazów do atmosfery, zanieczyszczanie wód ściekami przemysłowymi, komunalnymi i pochodzenia rolniczego, generowanie znacznej ilości odpadów, wylesianie, degradacja gleb, osuszanie terenów podmokłych i omawiane dzisiaj pod koniec materiału kwaśne deszcze. Skoro wiesz już, jakie są główne skutki zanieczyszczeń, to ciekawy jestem, czy wiesz, jakie są ich przyczyny. Otóż do emisji pyłów i gazów przyczyniają się przemysł, głównie przemysł ciężki, niewłaściwa gospodarka ściekami. Do zanieczyszczeń przyczynia się również rolnictwo, a także środki transportu. Postaram się omówić wszystkie z nich w kilku słowach. Przemysł. Środowisko przyrodnicze naszego kraju odznacza się znacznym stopniem zanieczyszczenia spowodowanym głównie powojennym rozwojem górnictwa, energetyki, hutnictwa i przemysłu chemicznego. Przemysł poza samymi związkami chemicznymi generuje również duże zanieczyszczenie hałasem, który to hałas również zaliczany jest jako zanieczyszczenie. Obecnie stan środowiska znacznie się poprawia. Jest to skutkiem narzucania norm emisji zanieczyszczeń, głównie z Unii Europejskiej, ale także zamykania nierentownych i przestarzałych zakładów.
Gospodarka ściekami. Wody w Polsce są ciągle zanieczyszczane ściekami przemysłowymi i komunalnymi oraz rolniczymi. Ścieki przemysłowe często zawierają silnie toksyczne substancje, np. ołów, kadm, rtęć. Generalnie dzięki nowoczesnym oczyszczalniom ścieków stan polskich wód znacząco się poprawia, choć zdarzają się pewne, nazwijmy to, drobne wpadki, jak chociażby ta w Warszawie w oczyszczalni ścieków Czajka, gdzie pod koniec sierpnia 2019 roku aż 260 tysięcy metrów sześciennych ścieków na dobę spływało z warszawskiej oczyszczalni do Wisły. Rolnictwo. Dużym źródłem zanieczyszczenia wód jest także rolnictwo. Wody są zanieczyszczane wskutek stosowania nawozów sztucznych i środków ochrony roślin. Są one wymywane z ziem, na których były stosowane, przez wody opadowe i roztopowe, z którymi spływają do rzek i jezior. A to prowadzi do eutrofizacji wód. Link do tego, czym jest eutrofizacja, oczywiście w opisie. Ale ogólnie chodzi o to, że w jeziorach ubywa tlenu, a same jeziora starzeją się. Ponieważ roślinność w jeziorach rozwija się w sposób niepohamowany, utrudniając tym samym życie innym organizmom. Dodatkowo dużym problemem w wielu obszarach wiejskich stanowi brak kanalizacji, powodujący, że ścieki odprowadzane bezpośrednio do ziemi, zjawisko nieszczelnych lub nawet niekiedy celowo dziurawionych przydomowych szamb wielu rolników nie przeraża nawet fakt, że sami często piją zanieczyszczoną wodę pochodzącą ze swoich studni głębinowych. Środki transportu. Obecnie coraz więcej środków transportu napędzanych jest alternatywnymi paliwami. Jednak pomimo to w dalszym ciągu znacząca część tych pojazdów generuje znaczny poziom hałasu, ale również spalin, w których zawarte są niebezpieczne dla nas metale ciężkie. Czy wiesz, jaki wpływ na środowisko ma zanieczyszczenie powietrza? Zerknij na ten schemat. Omawiając skutki na początku, obiecałem, że zajmę się kwaśnymi deszczami, co właśnie czynię. Zanieczyszczenie powietrza w niekorzystny sposób oddziałuje także na inne elementy środowiska, w tym wody, gleby i roślinność, między innymi poprzez kwaśne opady i mgły. Powstają one z dwóch źródeł: z działalności człowieka, czyli z omawianego już wcześniej przemysłu, spalania paliw, również w transporcie, oraz z natury, np. z pożarów lasów czy też wybuchów wulkanów, ale także np. wyładowań atmosferycznych. W przypadku obu źródeł, czyli z działalności człowieka i z natury, to w wyniku łączenia się gazowych zanieczyszczeń powietrza, głównie tlenku siarki 4 i tlenków azotu, z zawartą w powietrzu parą wodną, powstają kwasy, które spadają na powierzchnię Ziemi w postaci opadów mokrych, np. deszczu, śniegu, gradu czy też mgły. Dodatkowo zdarza się, że część zanieczyszczeń opada na powierzchnię w postaci opadu suchego, który łączy się z wodą zawartą np. w glebie, tworząc kwasy, które znacząco utrudniają lub nawet uniemożliwiają rozwój roślin. Ostatnie takie zdarzenia, mam tu na myśli te naturalne zanieczyszczenia, miały miejsce na przykład w wyniku pożarów lasów w Amazonii czy też buszów w Australii. Z uwagi na otoczenie oraz ukształtowanie terenu w Polsce, najczęściej kwaśne deszcze występują one na przykład w Sudetach, na pograniczu Polski, Czech i Niemiec, na Wyżynie Śląskiej. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału i jak zwykle zapraszam do kolejnych.